Witam Was w kolejnym moim odcinku. Dzisiaj chcę pokazać, jak wielkie paczki X kom, tak, X kom pakuje swoje produkty. Zamówiłem mysz komputerową, a dostałem taką wielką pakę. Zaraz zobaczymy, ile zajęła ta myszka tutaj, żeby nam się rozerwiemy to. I w środku proszę. Taka mała paczuszka. Taka mała paczuszka. Myszkę sobie zamówiłem, a w paczce, może widzicie, pusto. Czyli paczuszka taka malutka, a pudełeczko takie wielkie. O, żeby wam zobrazować. To jest po prostu kpina i brak ekologicznego myślenia w tej firmie. Nie pozdrawiam.